Yo, widzowie, znaczy siemano widzowie, ja jestem Michu i witam was w kolejnym odcinku z reakcji na. I <clears throat> przez już kilka tygodni temu w OpenAI zrobiło Sora AI 2. I to robi takie realistyczne rzeczy, że ja nie mogę. Nawet oni, nawet kurde animatorzy już nie mogą, bo nawet kurde ktoś zanimował jakąś walkę z Goku i tam coś. A dzisiaj właśnie zareagujemy na SpongeBob Creepy Sora 2 AI Compilation. Jakbyście chcieli oglądać filmik, to link w opisie macie do filmiku. Więc dobra, zaczynamy to obejrzeć.
These are the scariest SpongeBob Sora 2 AI videos you'll ever see.
Dobra.
The kids will love it.
Dobra, to już wygląda realistycznie, Jezu, no. Jakie to jest realistyczne. Not scary. Boże no!
Hiya, neighbor.
Hey, SpongeBob, what's up?
Oh my god!
Enjoying the sunshine.
Yo, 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 yo! Jakim prawem to jest AI?
Shouldn't have stayed. It's so cold down here.
And that's how you tie the perfect
Damn, jumpscare był. Czemu jest cicho?
thing could
O Boże!
possibly go.
No i oczywiście było ten żart.
Marathon on a Thursday?
What the hell?
Nice.
Jezu! Czemu ja zauważyłem, że tutaj cały czas kurde telewizor wybucha, czy tam coś. I jeden, co to kurde za drugi Patryk? I po drugie, co SpongeBob trzyma w ogóle? Co on do kurde trzyma?
SpongeBob Marathon on a Thursday?
Wow.
Nice. I'm ready.
Wait, what? This is a civil emergency message. Doppelganger warning.
Wow, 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 wow.
All right, let's see what's on.
Jezu. To nie było scary. Ups. No kurde, jakby creepypasty to kurde nie robi tak, że kurde twój telewizor wybucha po prostu, no. To takiego sensu nie ma. Jedyne co to byś telewizor wyłączył pewnie, a nie wybuch, kurde, no.
On the side.
Ale to jest AI, więc okej.
And oh, a sprinkle of kelp confetti.
That looks tasty, SpongeBob.
Tasty?
Jezu.
Remember watching Me as a kid.
No oczywiście! 6, 7, oczywiście, no oczywiście 6, 7! Kurde, ile razy jeszcze ten głupi 6, 7 będę widział.
Things have changed, haven't they?
What the hell?
Hi there.
Czy właśnie wybuchło mu, kurde, mieszkanie, czy kurde jakaś bomba nuklearna wybuchła? Nie wiem, ja sam nie wiem.
What a beautiful day in Bikini Bottom. Huh?
Can't hide from me. This is a national emergency. The following message is transmitted at the request of the United States government. A nuclear attack is occurring.
No i znowu to samo.
You hear what they said about the corruption?
Co to kurde jest? Wiem, że to jest AI, ale co to ma kurde być? Sora AI, przepraszam, co to ma być?
Virus, Patrick? It tears time apart.
I don't even like the sound of it, SpongeBob.
I zauważyłem, że każde tutaj, co wszystko jest, to mają ten sam kurde telewizor.
What's that?
Wow. Jezu. Oh my god. Czy to jest powiązanie do Red Mist?
The red mist is coming.
Widziałem.
The kids will love it.
Co będą kochać dzieci? To dzieci będą kochać? To dzieci będą kochać? Dzieci będą kochać to, że kurde SpongeBob na nich się drze i kurde telewizor im się zapala? No wow, nie wiedziałem.
I said, barnacles?
Shut up. Oh, crap.
Oła! Spadłem z krzesła. Jezu! Jakim prawem to było AI?
What is this?
It feels wrong in here.
Oh, man.
Somebody's watching us.
Dude, this is creepy, man.
What was that noise?
Crap?
Hello, SpongeBob. For
What the hell? What the hell?
years you've laughed away the pain of others. Tonight the laugh decides if you live. Please, I don't want to play any game! Find the key in your magic trick. Here it goes.
Ale chłop sam kopnął kurde telewizor i kurde wybuchł. No wow.
The kids will love it.
To jest to samo.
Hi, kids. I hope you're ready for some real fun, because I'm right here.
No. No wow.
I think someone's following me. Squidward.
Nie scary.
All cleaned up and ready for Another day of
What the hell? Chłop, kurde, mówił czas na kolejny dzień i później krzyknął i kurde nagle mu krew z oczu zaczęła lecieć. Ja nie mogę. Jezu! Oh my god. Jak to jest AI?
Pal, it's late. You shouldn't be watching. Not alone. Let me in. I know you're watching me.
No ale scary. Dobra. No to teraz lecimy na kolejny filmik z tego. Od tego samego twórcy. Tylko musimy zeskrolować i mamy part 2. Tylko żeby reklamy nie było, bo jak będzie, to ja nie wytrzymam.
These are the goofiest Sora 2.
Dobra, mamy. 42 minuty? Czy 42 minuty? Ja tego nie oglądam. Ej, dobra, jednak nie oglądam tego drugiego. <laughs> Więc dobra, <laughs> mam nadzieję, że wam się podobał taki króciutki odcinek z reakcji. Powiem jedno. AI staje się coraz lepsze z czasem, mój Boże, no. Jakim prawem to jest AI? Wcześniej mieliśmy jakiegoś typa jedzącego spaghetti i mogłeś to odróżnić, czy to jest AI, czy nie. Teraz, jakbyś nie miał tego watermarka od Sory AI, to byś nie wiedział, czy to jest prawdziwe, czy nie. Ja no nie mogę. Dobra, więc mam nadzieję, że wam się podobał odcinek i widzimy się w następnym odcinku. Elo!